Witam Was, ja jestem Rena, a to kolejny odcinek z serii Minecraftowych przygód. Wyszła wersja 1.2.3, więc pójdziemy do dżungli. Już byłam w niej, tylko głos mi się nie nagrywał niestety. Dobrze. Jak ją szukałam, to nie było trudności. Aż tak długo nie szukałam. O, burza jest, Boziu. Znajdziemy owcę, przystrzyżemy ją i zrobimy sobie łóżko. Pójdziemy wtedy spać. Na razie mam na peaceful, bo nie chce mi się teraz z potworkami walczyć, ale jak dojdę tylko do dżungli, to zaraz włączam. To chyba gdzieś tam było. Tak, to było tam. No i w tej dżungli zrobimy sobie domek na drzewie. <laughs> Ocelota na pewno mi się nie uda znaleźć, no ale nawet jakbym znalazła ocelota, czyli takiego kota, którego trzeba oswoić, nawet jakbym go znalazła, bym nie mogła go oswoić, bo nie mam ryb. Jedna wełna. O, są owce. Dobra, dostałam 3 wełny i robimy sobie craft boxa. Achievement. Ach, nie to. Robimy sobie craft boxa i łóżeczko. No. I idziemy spać. Żeby przestała być ta burza. No. Jest dzionek. No. Deszcz przestał padać. A my idziemy dalej. A, tam już jest dżungla moja. <laughs> Idziemy do dżungli. Ui.
W tej dżungli prawie nic nie zrobiłam. Tylko sobie zrobiłam wejście na drzewo. Gdzieś tam. Widzę, że trochę większa ta dżungla, niż się spodziewałam. Latający dirt. Jak ja kocham taką <sighs> nieodporność na grawitację. Kura. Myślałam, że ocelot. Wow. W 1-2 można po lianach skakać. Fajnie. Jupi. Dobra. Se liście zbierzemy. Okej. I hop. No. O. I tu sobie wejdziemy. Dobra. I idziemy dalej. Kurczę. Dzisiaj mi coś nic nie wychodzi. No dobra. Idziemy do mojego wejścia. Tu jest. Na razie zrobiłam tu tylko wejście i przejście tu na górę. Z góry się idzie na dół, na górę i tu będzie mój piękny balkonik z widokiem na pełno pustyń i góry i resztę dżungli. A, tu jest. No to zabieramy się do pracy. Tylko sprawdzę, czy mi się wszystko dobrze nagrywa i zaraz jestem z powrotem. No, wszystko mi się ładnie nagrywa. No to możemy zacząć. Tutaj sobie zrobimy taką przedpokoik. Taki ładny. O, tu będzie widok taki. Tutaj ma być na 3. O, hopsa, hopsa. No. Tu to się usunie, będzie bliżej. Pnącza, hop, hop i hop. Aha, tu będzie tak. Chyba teraz się da. Nie wyszło mi. No, i tu się wchodzi. Okej. Dobra.
Tu nie może być. Okej. Okej. To trzeba ogrodzić. O, moje liście. Okej, na razie tak będzie. Tu się jeszcze to utnie. Tu się ogrodzi. Tu się walnie drewienko jedno. I tu się znowu ogrodzi. Hop, hop, hop. No, hop, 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 sa. Hop, hop, hop. I hop, hop, sa. O, dobra. Teraz trzeba nazbierać liści. To pozbieram z innych drzew. Wow, te mogłam sobie drzewko wybrać. No, ale w sumie te też jest wysokie. Świnia. Dobra, w tej wersji ponoć dodali to, że zombie mogą wyważać drzwi i są potworki inteligentniejsze. Że na przykład jak zapadnie zrobimy, mogą przejść obok, to to zrobią. Na przykład. Niby trochę fajnie, że są były mało inteligentne, ale lepiej, żeby były dalej głupie. Tak to by łatwo można było w pułapkę je zwabić. Dobra. Jeszcze tu sobie wezmę, zbiję te 4 drewienka. O, wracamy do siebie i dokańczamy. Opsa. No. Okej. Tu będzie craftboxik. Hopsa. Skrzyneczkę zrobimy. Hop, hop. Tu będzie skrzyneczka. Tu będzie drewienko i łóżeczko. Tu będzie... O, pochodnie. Dobrze, że wzięłam. Na liściach nie można stawiać pochodni. Łe, głupie.
Dobra. O. Hopsa. Dobra, idziemy na górę pooświetlać. Okej. No. Hop. Hop. Ja to jeszcze wyższe zrobię. Troszkę. Mamy. Okej. O. No. Dobra. Tutaj będzie klapka w przyszłości. Muszę to zamknąć. O. No, dobra. Zrobię sobie jeszcze jedną skrzyneczkę. Hop, hop, hop. Hopsa. Zapomniałam. O. Okej. Tutaj wstawimy to, to, to i to. Dobra, jeszcze to. I co? Idziemy pozwiedzać dalej dżunglę. Mam nadzieję, że ten filmik nie wyjdzie za długi. No, ale się zobaczy. Mam nadzieję, że nie. Tu jak na razie nic ciekawego nie widzę. Zwierzątka są normalnie. Ocelotów brak. A właśnie nie wiem, czy oceloty są również w dżunglach tylko, czy normalnie się spawnują też. Nie wiem, chcecie, to napiszcie w komentarzach. No naprawdę, to jest większa dżungla niż się spodziewałam. Naprawdę. Aha. O, coś mi się gra ścina. O, no. Okej. O, i tu się kończy pewnie dżungla. O, wioskę mamy! Tak? Czy mi się wydaje? Wioska jest, ale super. O, jest kowal, może będzie skrzynka. Jak tak, to ciekawe, co w niej jest. O, jest skrzyneczka. Mam żelazne buty, spodnie i napierśnik, 5 obsydianów i 3 chlebki. Ale fajnie.
O, tam kolejna wioska. Też się przejdziemy. Na razie zboża nie potrzebuję, więc nie będę im kraść. No, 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 no. Tu już chyba nie ma kowala. A szkoda. Aha, aha. O, nasionka. No, tu kowala nie ma. No, tu nic nie mają. O, <laughs> grzybek. O, to ksiądz chyba. Dobra, ja sobie włożę to. O. <laughs> Fajnie wygląda. Już jest noc, a właśnie zapomniałam włączyć potworki. No ale teraz, o, chwilę. Zaraz wrócę. Okej, już jestem. No to wracamy do domku. A, to tam było. O kurczę. A co ty tu robisz? Ha? Ha? Dobra. Zabiłam zombiego. Ha. Dobra. Nie chce mi się z nimi walczyć. Póki na mnie nie pójdą, no to jest dobrze. Mam nadzieję, że w tej dżungli nie będzie dużo potworków. Ach, się zobaczy. O, szkielecik. Pajączki. Biegniemy od nich. Nie chcę z nimi walczyć. Dobra, gdzie moje drzewko? Tam. Dobra, zgubiłam chyba te pająki. No dobrze. No, wspinamy się po lianach, po piasku i tak dalej.
No. Hop, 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 hop. O shit, creeper. Zombie. O kurczę. Dobra, będziemy się z nimi bić. Albo nie. Uciekamy. Ha, ha, ha. Uciekniemy im. No, uciekać. Na górę, na górę. Hop, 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 hop. No. Okej. Tu odłożymy te rzeczy. O, zrobię jeszcze furtkę i na tym chyba będzie koniec tego odcinka. Bo co by tu jeszcze dodać? Dobra. Hop. Okej, mam klapkę tu. I chcę jeszcze klapkę mieć o, tu. Oraz tu, tu. No. W sumie to bym zatkała. Ale to zaraz się zrobi. Hop, hop i hop. No. Tak więc to koniec tego odcinka. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie. Na razie.